Cześć kochani. Chcę Wam dzisiaj przypomnieć, hmm, właściwie nie trzeba przypominać tych słów, bo one są niezwykle znane. E, są proste, są jasne, wiadomo czego dotyczą. Proszę, dziękuję, przepraszam. E, ale czy wystarczająco często je mówimy i czy wystarczająco często je słyszymy? I czy wtedy, kiedy warto je powiedzieć i czy wtedy, kiedy bardzo chcemy je usłyszeć? No bo to idzie w obie strony, prawda? Kiedy mówię proszę, odsłaniam coś z siebie i dlatego ludzie bardzo często się wstydzą tego. Mówią, mnóstwo ludzi mówi, nie proszę, nie lubię tego, bo może mi odmówią. No właśnie, prośba zawiera w sobie odmowę jako możliwość. Nie jako konieczność, jako możliwość. Jeśli proszę, to zaznaczam, że wiem o tym, że możesz mi odmówić, więc tak, obrażać się nie ma o co. I również nie ma się czym czuć skrzywdzonym ani odrzuconym, bo ktoś może nie móc, nie chcieć, nie teraz, nie tobie. O, tego byśmy nie lubili, prawda, że nie mnie, to najbardziej, tego się boimy najbardziej. E, prośba jest ciepła, prośba jest miękka, prośba pokazuje naszą elastyczność, pokazuje to, że umiemy wiedzieć sami, czego nam potrzeba. Wiemy, że do tego potrzebny nam jest ktoś inny, kto nam może pomóc, kto nam może ułatwić, kto nas może pocieszyć, kto nas może dopieścić. No w ogóle coś nam zrobić właśnie lepsze, takie cieplejsze. I to jest coś, co jest związane z wdzięcznością. W każdym razie powinno. E, może tej wdzięczności niektórzy nie chcą czuć. To jest strasznie miłe uczucie, wiecie. E, ale ja nie chcę nikomu nic zawdzięczać. Bo fuj, okropność. Ja sama, ja sama, w ogóle w życiu. E, gdzieś taki się nam, prawda, zrobił kult y, osobniczy, czy, czy indywidualności. Ja sama jestem za tym oczywiście, żebyśmy byli sobą jak najbardziej i sobie dużo zawdzięczali, w siebie wierzyli, ale nie jestem omnipotentna i nikt z nas, kochani, nie jest. Mało tego, bliskość z ludźmi i zadzierzgnięte więzi mogą też między innymi polegać na tym, że spełniamy jakieś swoje prośby. Nie za dużo, nie za wielkie, nie bez przerwy przede wszystkim, prawda? Nie za dużo i nie bez przerwy. No, co dalej? Dziękuję. Hmm. Bez dziękuję to dopiero wdzięczność, prawda? Bez dziękuję No to w ogóle jakby sobie nie wyobrażam, żeby było cokolwiek przyjemnego między ludźmi, bo y, oprócz tych takich prościuteńkich, prawda, podaj mi sól, dziękuję, y, czy mogę przeprosić, bo przechodzę, dziękuję, y, dziękuję ci za to, że dzwonisz, że odzwaniasz, no to są formułki grzeczne, miłe, które poprawiają i, i dogadywanie się w interesach, i, i dogadywanie się między znajomymi, bo to bardzo miło usłyszeć, na przykład dziękuję, że odzwaniasz. Przecież może ktoś tego nie powiedzieć, a to sympatyczne szalenie. E, albo w ogóle cieszę się, że dzwonisz, prawda? Dziękuję, że o mnie pamiętasz, dziękuję, że przysłałeś kartkę. No jest ten zwyczaj, który nie wszyscy znają, że się na przykład po wizycie pisze, to teraz się pisze es em es a albo, albo dzwoni, kiedyś się raczej dzwoniło i dziękowało za, za wizytę. No bo to też fajne, że jeszcze dziś pamiętam, że wczoraj u was byłam, prawda? I że było bardzo przyjemnie. No jak nie było przyjemnie, może nie trzeba pisać, że było przyjemnie, ale może dziękuję. <laughs> Chociaż nie, nie chcę was namawiać na takie same e, puste zwroty, żeby one miały tylko walor taki swój dyplomatyczny. Dyplomacja też jest ważna i też jest potrzebna. Natomiast im więcej w tej grzeczności naszej, bo to oczywiście są formy grzecznościowe, im więcej w nich jest tej prawdy wewnętrznej, tym lepiej nam się żyje. Wiecie, w ogóle im bardziej człowiek zwraca uwagę na to, żeby mówić to, co czuje rzeczywiście, to, co mu naprawdę potrzebne, to, za co naprawdę jest wdzięczny, co mu się naprawdę podoba albo o co naprawdę prosi, za chwilę będzie o przepraszaniu, tym bardziej jest prawdziwy i tym lepiej mu krąży krew w całym człowieku, w ogóle energia w całym człowieku, bo jest po prostu niezatrzymywana. E, mamy sobie taką wtedy naturalność naszą ludzką. Nie zawsze ją oczywiście możemy mieć, bo są sytuacje, w których troszkę trzeba poudawać. Ale to będziemy kiedy indziej o nich mówić. No i te przepraszam, słuchajcie, przepraszam. Ojej. Hmm. I dziękuję, i przepraszam, i proszę. W sytuacjach intymnych, takich kiedy jesteśmy w związku, kiedy, kiedy z kimś naprawdę dużo nas łączy, dużo czasu spędzamy, dużo spraw razem przeżywamy, dużo chcemy wspólnie, a przede wszystkim chcemy się dobrze czuć i traktowani być no, z miłością, wyjątkowo, tak wiecie, bardzo hmm, szczególnie, no to te słowa są ogromnie ważne. E, ludzie czasem myślą, że jak przeproszą, to tak jakby głowę tak schylali, nie? I tak pod but, nie? Tak, bo to tak przy, przyznaje się, że to ja coś na przykład, nie wiem, tam naświniłam, nie? Zepsułam coś. E, Popra- posprawdzajcie, jak się czujecie, kiedy ktoś wam mówi przepraszam. Ale mówi tak, tak po prostu, tak zwyczajnie, ale naprawdę. Przepraszam, przykro mi, albo głupio mi, albo z- zrobiłem to, bo, bo w tym momencie inaczej nie mogłem, albo byłem taki... Wiecie, no najgorzej to jest oczywiście tłumaczyć się alkoholem, bo to jest strasznie wygodne e, i tak, e, i takie, no jak to się zdarza rzadko, to można to poważnie potraktować, ale jak często, to już nie można poważnie tego traktować. To już jest tylko sposób na, na robienie rzeczy, które są dla innych przykre. Właśnie, mamy sobie przecież zdawać sprawę, że od czasu do czasu my też robimy coś, co innym nie sprawia radości, albo wręcz kłopot, albo przykrość, albo ból. E, zadośćuczynienie jest też takie, też takie pojęcie. Ono najbardziej jest popularne w tym zestawie dwunastu kroków. Mam nadzieję, że Państwo wszyscy o nich słyszeliście i że to słowo też w Was coś dobrego budzi, bo nie problem w tym, że robimy błędy, tylko problem często w tym, że się w nich tak fiksujemy, czyli się nie przyznajemy do nich. Mówię w tym momencie w błędy relacyjne, że dla kogoś byliśmy nie, nieuprzejmi, bądź chamscy, bądź yy, yy, po prostu źli i nieczuli, bądź zimni, a potem nam głupio z tego powodu, albo wiemy, że to był właśnie błąd, że to było coś, co się zdarzyło niepotrzebnie, lepiej, żeby tego nie było. I wtedy powiedzieć przepraszam pomaga także tej osobie, która to zrobiła. E, każda rzecz, która się dzieje, może być podziękowana, przeproszona, poproszona, może być też odmówiona, może też być, czasami się zapieramy, nie przeproszę cię, bo to ty masz mnie przeprosić. No i tak długo może potrwać czasem. Znam to. Wszyscy to pewnie znamy. E, wtedy się robi taki rodzaj cichych, zimnych dni, prawda? Takiej odległości między ludźmi. Wtedy nam jest źle. To jest wtedy walka o moje lepsze, o moją rację. Jest fajne zdanie, czy chcesz być szczęśliwy, czy chcesz mieć rację. E, jeżeli chcesz być szczęśliwy, to możesz powiedzieć, wiesz co? No, przeproszę cię za to, że tak długo się do ciebie nie odzywam, bo, bo mi jest przykro i żal i wcale tego nie chcę. Przyjmij to ode mnie. Jak zechcesz mnie przeprosić za to, z czym mnie było przykro, to się ucieszę, a jak nie, no to trudno. Rozumiecie, to jest y, Fajne jest, kiedy zaczynamy być coraz mniej urazowi. To jest takie słowo, e, które oznacza, że mamy bardzo dużo w sobie takich punktów, które jak ktoś je dotknie, to my to bardzo długo rozpamiętujemy. Że zostałem nieuszanowany, że się... Tak do mnie pamiętam jednego tatę, który przyszedł, słuchajcie, e, i strasznie przeżywał, że jego synek powiedział do niego z przedszkola, przyszedł od się tatuś. Jezus Maria, jak on mógł do mnie. I ja mówię, tatusiu kochany, to nie mój tatuś był, tylko mówiłam, że tatusiu, on przyszedł z przedszkola z nowym słowem, na kim ma je sprawdzić, powiedz. No na tobie. Jeżeli się okaże, że się tak urażasz, że się okaże, on potem nawet nie przeprosił, bo on nie wiedział tak naprawdę za bardzo, co on robi. On wie, że ty się czymś straszliwie przejął. No możesz mu wytłumaczyć, oczywiście, nawet warto, tylko na pewno będzie dalej próbował różnych słów, bo musi. Wiecie, rzecz nie jest właśnie w tym, co się stało, tylko żebyśmy mogli z kimś, a najbardziej ze sobą, dobrze to później przerobić, czyli jakoś sobie z tym dobrze poradzić, żebyśmy nie zostawali z takimi złogami, z takimi, z takimi pretensjami, z takimi poczuciem, że zostałem upokorzony, że zostałam źle potraktowana w sposób, który... Czy to, co, ja, kim ja jestem dla ciebie? A kim jesteś dla siebie? Jeżeli jesteś dla siebie kimś e, mądrym, fajnym, kochanym, bliskim i udanym i ważnym, czego wszystkim Państwu bardzo życzę, bo do tego dążymy w rozwoju naszym osobistym, żeby się tak czuć. No to jeżeli ktoś czasem nawet zrobi coś wobec nas niefajnego, a jeszcze w dodatku jak powie przepraszam, no to nie ma tego czegoś. A jak nam dziękuje za te dobre rzeczy, które dostaje od nas, to jest przecież przemiło. A jak nas prosi, to znaczy, że mu na czymś jej od nas zależy. Jesteśmy wtedy dawcą. Jesteśmy kimś, kto może komuś zrobić dobrze. Nie zawsze warto to robić. Bo nie o to chodzi znowu, żeby być zawsze dawcą. O tym też już żeśmy rozmawiali. Mówiłam wam, bo to nie o to chodzi, żeby zawsze dawać. Wcale nie. Tylko żeby umieć to wszystko jakoś harmonizować. No łatwo powiedzieć, prawda? <laughs> Życzę w każdym razie tego, żebyśmy przepraszali, dziękowali i prosili. I czuli się z tym dobrze. Pamiętajcie o subskrypcji.